Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite. No i co, mamy, słuchajcie, dzisiaj szybko, bo już ten odcinek, wiem, że będzie trochę późno, bo dzisiaj musiałem zostać dłużej w pracy, więc od razu przycisk graj i zaczynamy, słuchajcie. Nie wiem, kiedy dokładnie oglądacie, ale u mnie jest początek tygodnia, słuchajcie, poniedziałek, <laughs> tak, piątek, chciałbym, oj chciałbym. Poniedziałek, poniedziałki zawsze są ciężkie, ach, po tym weekendzie wrócić, więc chwila relaksu, słuchajcie, z Fortnite'em, myślę, że to jest właśnie to. I za chwilę się rozpocznie, mamy już ekran ładowania, jest, mamy podstawową skórkę, mam nadzieję, że ona za chwilę się zmieni, jest. Tutaj włączyłem, co prawda na szybko, żeby chociaż trochę się powczytywało, myślę, że tutaj nie powinno jakieś nam się cięcia robić, większe, tak, tylko takie znośne. Dobrze, zobaczymy mapę, zobaczymy, gdzie by tutaj polecieć. Tu w sumie mamy coś jeszcze do odkrycia, coś tu, słuchajcie. A może właśnie sobie odkryjemy. Skoczymy od razu jako pierwsi, spróbujemy tutaj ten kawałek odkryć, może i ten. I słuchajcie, tym sposobem w sumie chyba byśmy mieli całą mapę odkrytą. A w sumie to jest 93 poziom, no to chyba już czas najwyższy, już czas najwyższy. Bo tu pewno za chwilę nam się będzie kończyć rozdział. Wow, co tu się stanęło, co tu się wydarzyło, słuchajcie. Dobrze, mamy ostateczne odliczanie. Już mamy, słuchajcie, 5, 4, 3, 2, 1 i lecimy, lecimy. Oczywiście beczyć, dziękujemy kierowcy busa. No i od razu, tak jak mówiłem, od razu skaczemy, tak? Tutaj coś ciekawego to wygląda. My chyba to już żeśmy ten taki cypelek kiedyś odkryliśmy. Tutaj coś wygląda, to jest jakiś statek. Badamy, zaraz to wszystko zbadamy. Okej, jest rolka. Jest samotna chata, słuchajcie. Ciekawe, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, słuchajcie, żyć w takiej chacie. Ja może chwilę, ale na dłuższą metę jednak bez kontaktu z ludźmi. Ile można grać w gry? Słuchajcie, bez tak kontaktu z ludźmi, bez jakiegoś wyjścia, słabo trochę by mi się to wydawało. Dobra, trochę tutaj się podleczmy. Właściwie nie tyle leczmy, co weźmiemy sobie osłonkę.
Dobra. To już ostatnia dyszka, to mamy to. Bierzemy, co my tutaj mamy dobrego, no to wolimy to. Cegła, podaj cegła, co tam? No na pewno lepsze. Taka apteczka. I lecimy. Mutura mamy. No mamy mutura, ale jak już zwiedzamy, to jestem ciekaw tamtego statku, słuchajcie. Okej, mamy tutaj jakieś dobrodziejstwa. Co to, złota nie zbieramy? Już mamy łocie, panie. No to trzeba gdzieś wydać, to trzeba gdzieś wydać. Jak znajdziemy, słuchajcie, te ulepszacze, to będziemy ulepszać. Sześciostrzałowiec, jak rewolwerowiec, słuchajcie. A, może i fajnie byłoby być rewolwerowcem, ale jednak tutaj wezmę strzelbę. Co my tu mamy? Może akurat nam się tutaj zabawa z łukiem przytrafi. Ej, co jest? Dobrze, słuchajcie, tutaj jedna wielka zmarzlina. No to co? No to walmy tutaj, nie? Jak już odkrywamy tą mapę, zrobimy sobie taki tutaj dzień, mecz eksploracyjny. Tutaj gwiazda betlejemska chyba. To pędzimy, to pędzimy. Ostatnia jak taka gwiazda była, to się dużo ciekawych rzeczy wydarzyło. Aż po 2000 lat się o tym mówi, słuchajcie. To trzeba biec. Się trochę zmęczyliśmy. Może sobie soczku wypijemy, żeby mieć więcej energii. O, fajnie, mapa nam się odkrywa. Tutaj wygląda, jakby coś było. Nawet mamy ten wykrzyknik. Ja nie wiem, co on tam robi, ale jak coś będzie do zrobienia, to zrobimy. A, tam u góry byśmy musieli się dostać. No jesteśmy w kręgu burz, więc możemy się tak pobawić.
O, więcej soczku. Uhu, tu ktoś jak najbardziej był. Pytanie, czy jeszcze jest? No, tu mamy wyskok, jak co to sobie zrobimy, ale tak nie potwierał za bardzo. Ten ktoś. Gdzie? Ach, tam to jest. Dobra, amunicja amunicją. No dobra, jak już jesteśmy przy tym, to oczywiście tutaj sobie zainicjujemy to coś.
Bez testów ta brama może na stałe rozerwać rzeczywistość. Marzę, by powiedzieć czempionowi prawdę o bezkształtnym, ale nie mogę.
Odkrywamy mapę.
Wyślij współrzędne. Przed transmisją może trzeba będzie oczyścić drogę dla danych.
Będziemy mieli całą mapę odkrytą, zobaczycie to. No tym bardziej, że tutaj jak najbardziej nam daje, bo akurat jesteśmy cały czas w kręgu burzy, więc jakby gra nam faktycznie na to fajnie tutaj pozwala. Na takie zabawy. O nie! Nie, nie, nie! Fu. A już myślałem, że... O, mamy mapę całą odkrytą. <laughs> Super. No dobra, rozglądamy się. O, tam chyba ktoś był. Jak najbardziej i niestety nasz już widzi. Tak, mamy likwidację. Zwątpiłem, czy to jest gra. Okej. O, jeszcze punkciki dostaliśmy. Dobra, rozglądamy się, co tu jeszcze ciekawego, co tu jeszcze jest. Nieszabrowane. No tak czy jak fajnie sprawa, słuchajcie, mamy mapę odkrytą, mamy likwidację. Nie ma bidy.
No i cały czas jesteśmy w kręgu burzy. Aż dziw, powiem szczerze. Tak w sumie w miejscu stoimy. Co my tu jeszcze mamy? Niech będzie, może jakiś karabin nam się tutaj przytrafi. O! O, i teraz proszę te do ulepszenia. <laughs> O tak. Gdzieś tu myślę powinno być przecież, nie? To jest taka bardziej z tych takich centralniejszych miejsc. O nie, co to było? To nas napadli, to nas napadli, słuchajcie. Wiecie co? Króciutki ten odcinek, ja wiem, ale dzisiaj on naprawdę będzie późno, bo już jest późno. Zasadniczo on już powinien być na kanale, a nie wiem jak to szybko wpadnie, a nie chcę was zostawiać bez odcinka oczywiście. Też będą kolejne odcinki, na które serdecznie zapraszam, ale myślę, że tutaj sobie to nagrywanie zakończymy. Ja bawiłem się dzisiaj bardzo fajnie, mam nadzieję, że wy również, tak? Odkryliśmy sobie mapę. Słuchajcie, była likwidacja, zginęliśmy tragicznie, więc standard został zachowany. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, jakąś subskrypcję na kanale, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie robisz. Komentarz pod filmem również będzie mi naprawdę bardzo miło, słuchajcie. No i po prostu do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!